Witaj, <laughs> witaj. To znowu ja, twój ulubiony youtuber, czy youtuber, nie wiem jak to tam się mówi. Bardzo miło Cię gościć na moim kanale. Wszystkie wypowiedzi są autoryzowane przeze mnie i spróbuję je podważyć. Przygotowanie takiego filmu trwa około 7 godzin. Doceń to komentując i subskrybując. Oglądając ten film od początku do końca dowiesz się, jak wygrać takie słuchawki dla siebie. Będzie konkurs. Słuchawek AirPods używam od 2017 roku. Apple zrobiło je tak dobrze, że mimo bardzo wysokiej ceny 799 zł w dniu premiery, każdego dnia doceniam rozwiązania technologiczne w nich ukryte. To są moje pierwsze słuchawki, które wykrywają to, że są w uchu. Kojarzysz zapewne to uczucie, gdy używasz słuchawek Bluetooth, które są połączone z Twoim urządzeniem od czasu, gdy wejdziesz w ustawienia i klikniesz połącz do momentu, aż je wyłączysz, wyłączysz Bluetooth, wyładuje im się bateria lub po prostu znowu wejdziesz w ustawienia Bluetooth i je rozłączysz. Problem pojawia się wtedy, gdy zostawiłeś je w pokoju, poszedłeś do kuchni, a w tym samym czasie ktoś do ciebie zadzwonił. Odbierasz połączenie, mówisz halo, halo i orientujesz się, że nie słyszysz rozmówcy. Tak, musisz nacisnąć na ikonę audio i przełączyć dźwięk na telefon. Tracisz w taki sposób nawet kilkanaście sekund. AirPods mają wbudowany czujnik zbliżeniowy i w momencie wyjęcia z ucha po prostu się rozłączają, co uważam za majstersztyk. Zdarza się tak, że gdy jest bardzo ciemno, czujnik nie odczyta tego, że wyjęliśmy je z ucha i nadal będą połączone. Jeżeli zapomnisz etui ładującego i włożysz słuchawki do kieszeni, gdzie jest ciemno, też lubią się połączyć, a ty dziwisz się, że nie słyszysz rozmówcy. Najszybszy ratunek w takiej sytuacji to wyłączenie Bluetooth w telefonie. Tak czy inaczej, ta mała funkcjonalność zmieniła moje życie na lepsze i zaoszczędziła masę czasu. Kolejny argument dla AirPods to design. W mojej ocenie te słuchawki nadal wyglądają najlepiej. Świetnie leżą, nie wypadają z ucha i są śnieżno-białe. Etui ładujące jest super praktyczne. Bardzo szybko możemy naładować słuchawki niezależnie od naszej lokalizacji. Kolejny majstersztyk to pierwsze łączenie z telefonem. Otwierasz opakowanie, a na ekranie iPhone'a pojawia się grafika i przycisk połącz. Kolejny raz Apple zrobiło to najprościej jak to tylko możliwe. W międzyczasie przeskoczyłem na AirPods 2, które zostały wzbogacone o nasłuchiwanie komend. Mówisz Hey Siri, call mama i jeżeli na zewnątrz nie jest bardzo głośno, to Siri cię usłyszy i iPhone zadzwoni do mamy. Super funkcja, ale Siri nadal nie mówi po polsku, co sprawia, że rzadko używam tej opcji. AirPods 2 można zakupić do dziś. Wersja z etui ładującym z opcją ładowania bezprzewodowego kosztuje aż 999, a z etui zwykłym 799 zł. Od początku 2020 roku używam AirPods Pro. Cena za Pro to kosmos. 1249 zł. Działają tak jak AirPods 2, czyli Siri cię słyszy, ale są inaczej zaprojektowane i wyposażone w ANC, aktywną redukcję hałasu. ANC w praktyce ładnie wycisza otoczenie, przez co możemy bardziej skupić się na muzyce i wyciszyć, ale nie jest w mojej ocenie to ogromna różnica.
Używam na co dzień słuchawek firmy Bose QC35 i muszę przyznać, że tutaj wyciszenie jest o wiele lepsze. Tyle, że w przeciwieństwie do AirPods Pro, Bose są nauszne i ogromne. AirPods Pro mają dla mnie jeden duży minus. Muszą być idealnie dopasowane, aby ANC działało poprawnie. Masz do wyboru 3 rodzaje gumowych nakładek i jak dobierzesz odpowiednie, wyciszenie działa najlepiej. Problem jest taki, że w moim odczuciu, gdy są idealnie dopasowane do ucha, wywierają na nie presję. Po czasie jest to męczące i przeszkadza. Design AirPods 1 czy 2 sprawia, że są praktycznie nieodczuwalne w uszach i można o nich zapomnieć. Kolejny minus, w mojej ocenie Pro nie są już tak minimalistyczne, a ich design zakrawa o statek kosmiczny. Gdyby nie ANC, zapewne wróciłbym do AirPods 2 lub chętnie używał obu modeli w zależności od potrzeb. Niestety moje AirPods 2 już sprzedałem. Pozdrawiam szczęśliwą właścicielkę. I nie jestem aż takim burżujem, aby posiadać oba modele, jedne za 799, drugie za 1249 zł. Mojej fanaberii posiadania obu par słuchawek wysłuchała firma Devia. Nie wiem, jak się ma do tego prawo patentowe i czy dogadali się z Apple, ale wypuścili niedawno na rynek słuchawki, które wyglądają jak AirPods pierwszej i drugiej generacji za bardzo niską kwotę 190 zł. Firma Devia znana jest ze sprzedaży certyfikowanych przez Apple kabli Lightning w bardzo dobrej cenie. Kable są jakości podstawowej, ale faktycznie certyfikat Made for iPhone posiadają. W tym momencie zadajesz sobie pytanie, czy słuchawki za 190 zł mogą zadowolić użytkownika AirPods Pro, a tym samym byłego użytkownika AirPods pierwszej i drugiej generacji. Dodam tylko, że przez ostatnie 3 lata testowałem kilka różnych klonów AirPods. Jedne z nich opisałem na łamach iMagazine. Link w opisie. Moje wnioski były zawsze takie same. Po 2-3 dniach użytkowania najczęściej trafiały na półkę lub do kosza. Najczęstsze problemy, które miałem z klonami, to ładowanie indukcyjne nie działa. Słuchawki łączą się z telefonem bardzo długo. Słuchawki nie łączą się w ogóle. Tylko jedna słuchawka łączy się w jednym momencie. Plastik, z których są wykonane, śmierdzi spalenizną. Rozłączają się. Powodują, że iPhone się zawiesza. Nie posiadają czujników zbliżeniowych. Tragiczne lub niedziałające w ogóle mikrofony. I wiele, wiele innych. Podsumowując, wszystkie klony AirPods, z którymi miałem styczność, to pieniądze wyrzucone w błoto. Jednak Devia zrobiła to inaczej i muszę przyznać, że to pierwsze klony, które mam już od 2 tygodni i noszę je średnio 3 godziny dziennie. Jednak za cenę 190 zł nie ma co się spodziewać cudów. Mają swoje wady i pozbawię Cię złudzeń, że są to słuchawki zaprojektowane przez Apple. Zaczynając od parowania, musisz wejść w ustawienia i tradycyjnie odpalić listę urządzeń Bluetooth i kliknąć połącz. Na szczęście tylko za pierwszym razem. Potem wystarczy, że otworzysz pudełko i słuchawki bardzo szybko, myślę, że w maks 2 sekundy łączą się z telefonem. Inne klony łączyły się wieki. Oczywiście słuchawki nie mają czujnika zbliżeniowego i aby się rozłączyły z iPhone'em, musisz włożyć je ponownie do etui ładującego. W uchu leżą świetnie, bo design przynajmniej na pierwszy rzut Oka jest identyczny jak AirPods. Co ciekawe, są lżejsze, co dla mnie jest mega zaletą, nie czuję ich praktycznie w uszach. Dźwięk jest szokująco dobry, najlepszy w klonach, jaki słyszałem. Nie jestem audiofilem i oceniam, że spadek w jakości w stosunku do słuchawek AirPods 2 to max 20%, co klasyfikuje je bardzo wysoko i pozwala mi komfortowo słuchać muzyki po 2-3 godziny dziennie. Wykonanie jest o wiele słabsze niż w produktach od Apple. Nie spodziewałem się niczego innego, opakowanie i słuchawki są lżejsze, ale na szczęście plastik jest bezwonny, nie tak jak w typowych klonach i gdy się ładują, nie nagrzewają się nadmiernie. Gdyby nie to, że zawias jest plastikowy, z odległości 10 cm ciężko je odróżnić od AirPods. Największą bolączką klonów i słuchawek Bluetooth do 300 zł jest mikrofon. Tym razem jest podobnie. Jeżeli prowadzisz wiele rozmów telefonicznych, wykorzystując do tego słuchawki, to te od Devia nie są dla Ciebie. Na pewno jest to nadal najlepszy mikrofon w klonach, jaki znam, ponieważ da się prowadzić rozmowę telefoniczną, gdy znajdujesz się w pomieszczeniu i Twój rozmówca zrozumie, co mówisz. Aczkolwiek wiatr czy hałas przejeżdżających aut sprawia, że rozmówca nie słyszy praktycznie nic. Wygląda na to, że dobry mikrofony muszą kosztować i za taką cenę nie możesz oczekiwać jakości rodem z AirPods, która w mojej ocenie też nie jest idealna. O Hey Siri oczywiście możesz zapomnieć. Sterowanie tapnięciami działa dość opornie i nie zawsze. Trzeba to wyczuć. Dobrze złapać słuchawkę za trzonek i uderzyć dwukrotnie w główkę, aby włączyć lub wyłączyć muzykę. Gdy tapniesz 3, a najlepiej czterokrotnie w prawą słuchawkę, przełączysz utwór, a w lewą cofasz do początku lub do poprzedniego utworu. Niestety działa to słabo i wolę przełączyć muzykę na telefonie bądź Apple Watch. Bateria jest na pewno mocną stroną produktu od Devia. Nie wiem dokładnie, ile trzyma, ponieważ nie miałem nigdy sytuacji, że się wyładowały. Podsumowując, jeżeli nie stać Cię na nowe AirPods od Apple i wiesz, że szybko się to nie zmieni, używasz słuchawek Bluetooth głównie do słuchania muzyki, a rozmowy wykonujesz bardzo rzadko, nie zależy Ci na ładowaniu bezprzewodowym i bezbłędnym sterowaniu dotykowym, czy w końcu ten design w uszach bardzo Ci odpowiada, to Devia V6 są dla Ciebie. Słuchawki zakupisz na www.zbitaszybka.shop, a z kodem autoryzowane V6 zgarniasz 10 zł rabatu. Dodatkowo jedna z osób, która udostępni ten film na swoim Insta bądź Facebooku, zasubskrybuje ten kanał, da łapkę w górę i umieści komentarz, otrzyma ode mnie parę takich słuchawek. Wyniki 16 czerwca 2020 roku na moim Instagramie autoryzowane. Jeżeli spodobał Ci się ten film, zmotywuj mnie do działania. Daj łapkę w górę, daj subskrypcję kanału i zostaw komentarz. Dzięki.